Witam was, z tej strony Omon i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Overlord. I zaczniemy od kopnięcia tego błazna, bo mnie denerwuje. A potem pójdziemy na łagodne wzgórza. Dzisiaj wam powiem, dlaczego będę grał dobrym. Nie, to nie jest głównie dlatego, że granie dobrym jest trudniejsze, co ja mówiłem już, tylko dlatego, że ostatni zapis mam, że grałem jako dobry. A ja... jako dobry, jako zły. A ja na koniec tej gry będę chciał wam też pokazać, jak to jest być innym. Czyli jak w tej chwili będę dobrym, to jak to jest być złym. A że mi się nie będzie raczej chciało, bo już tyle razy grałem w tą grę, przechodzić od początku i pokazać wam, jak to jest z powrotem, jak to jest być złym. To mam tego ostatni zapis i z tego i będę wam pokazywał, co się zmieniło. Bo to bez sensu bym musiał, jakbym miał być zły, to bym musiał być zły i przejść jeszcze raz jako dobry. A tak to przejdę jako dobry i pokażę wam, jak to jest być złym. Tutaj coś tu pieprzą, nie wiem nawet o czym. Tam się przewrócił. Nakarmić. A, żarcie uczyły. Tak, nasi słudzy mogą pić piwo. Browara, jak będą chcieli. Dobra, wiem, żarcia chcesz. Przyniosłam. No. Sofitości. Szczerze mówiąc, nie wiem, co daje, że im dam pić. Ale no, pokażę wam. O, pijcie sobie. No, napiją się i im sigały świecą i chodzą tacy pijani.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś. Chcę być taki jak ty.
Nie. Tutaj możemy rabować tych. Domy możemy rabować. Że będą jakieś drzwi, ja im mogę rozkazać, żeby pobiegli sobie do tych drzwi i będą te drzwi rozwalać. No, tam widzimy już tych niziołków i rozkażemy naszym, żeby zaatakowali. A my im oczywiście w tym pomożemy.
No dobra, trudno nie było. To tylko jeszcze, żeby pozbierali to złoto i mi je przynieśli. Dobra, chodźcie. Tutaj jest ukryty czar. Czar chyba. Zaraz wam pokażę. Nie, tam nie będziemy iść. O, tutaj jest. Właśnie, powiem wam trochę o czarach. Tutaj coś jest w tych bankach. A, trochę złota. O czarach. Czarów jest ogólnie 4, ale do każdego czaru jest ulepszenie.
Znalazłeś nowe zaklęcie dominacji.
Ulepszenie są 3? Chyba 3. Nie, 3. Zaraz. Tak, są 3 ulepszenia do tych czarów. Do 4 czarów są 3 ulepszenia. Te czary to teraz zdobyliśmy czar spowolnienia. A tak to jest jeszcze czar właśnie, który mamy, to kula ognia. Ochrony. Możemy mieć taką tarczę i możemy dać naszym sługom taką upgrade'a możemy im dać takiego na chwilę. Nie na cały czas, tylko na pewną chwilę, dopóki go nie wyłączę. Albo dopóki mi się mana nie skończy. Możemy im dać takiego upgrade'a i będą po prostu szarżować, będą mieć większy damage. No i tyle. No i ten, co idziemy, to spowolnienie. Tylko jakie są ulepszenia, jeszcze nie pamiętam za bardzo. Do kuli ognia to jest ta kula ognia, potem jest taki płomień, idziemy takim płomieniem.
Spowalnia wrogów, dzięki czemu masz więcej czasu na
A potem są takie meteoryty spadają. Przynajmniej tak mi się wydawało. Jak grałem trochę na gorszym kompie, to mi się tło i jak używałem tego czaru, to wyglądało tak, jakby spadały takie meteoryty i to rozwalały.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś. Nazwę dynię twoim imieniem.
Spowolnienie, potem jest... Nie pamiętam, nie, naprawdę nie pamiętam, nie powiem wam teraz. Tu niziołek. Znowu niziołki. A tym naszym każemy pójść tam. Nie, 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 bo ty zginiesz, bo ty No i właśnie. Debil. Tu dba mojego życia, a ten poleciał. Wracajcie, downy. Złotko. <clears throat> Co? To idziemy tutaj do budynku i skończymy, bo nie chcę mieć długich odcinków. A w tym budynku naprawdę będziemy raczej sporo trochę łazić. Dobra, szybciej rozpieprzać. Będziemy długo łazić, w którym się też znajduje boss, więc zrobię oddzielny odcinek też z bossem.
Wygląda na to, że szykuje się tam impreza.
Wpadnie na imprezę niziołków.
Musimy się pośpieszyć, panie, jeśli nie chcemy, aby nas to ominęło.
No to nie jest najlepszy pomysł też. A nie, o tu też można pójść do domu. To można coś znaleźć ciekawego. Czy my tam pójdziemy? No i super, już będzie po naszych tych. Zostało tylko dwóch. Dobra, patrz. <laughs> Jakoś. Ja ledwo przeżyłem. Właśnie początek jest zawsze trudny. Potem już jest lepiej trochę. Patrz, nas goni. Odważny. Skubany. No ja musimy wziąć tych naszych niziołków. Jezus Maria. Pierwszolevelowców. Pójść tam czy nie pójść? No tam będzie dużo łażenia. Myślę, że nie. Najpierw paniemy na tą ich imprezę. Dopiero potem pójdziemy. To pozbierajcie to. Kurde, te kamienie mi dużo damage zabierają. Dużo życia. O, kratka. Idźcie, idźcie, idźcie. Myślę, że nie. Najpierw wpadniemy na tę ich imprezę, a potem pomyślimy, co będzie. Biegnij tam do nich. Mnie zaraz zabiją. O, fajnie, że są domy, bo możecie coś tam znaleźć. Znaleźliście coś ciekawego? No, znalazł jakiś. To znalazłeś hełm i miecz widzę jakiś ciekawy. A tutaj co będzie? Zerknąć nie możemy. Do domu nie. Później. Czyli tak muszę.
Impreza musi chyba poczekać, dopóki są zajęci.
No tak, jednak nie.
Ukryli żywność wykradzioną z obfitości.
To żywność jest tutaj?
Wygląda na to, że zmieścisz tu swoją wspaniałą i niesamowitą postać, panie.
Najpierw. <clears throat> O, to coś jest. Tak, jednak nie. Jednak tu jest żarcie. Dopiero potem pójdziemy dalej. Zobaczymy, jak tam z czasem. Zaraz wracam. Dobra, lecimy dalej. Może mi się uda. Rozwalcie, rozwalcie, rozwalcie. No, pomogę, żeby to było szybciej.
Aj, nie wtrafiłem. Jezu. Dawaj, złoto, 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 dawać mi złoto. I się upgrade'ować, upgrade'ować.
Stąpaj ostrożnie, panie, i dopilnuj.
Nigdy się nie obudziłem, no ciężko będzie. Jak mam coś rozpieprzyć, no to... No dobra, leć, rozpieprzajcie, jak chcecie. No i się obudzili. Downy. <clears throat> O, tam może coś jeszcze być ciekawego. Leć. U, mana. Dobrze, dobrze, przyda się. Many nigdy dość. No i do drugiego korytarza. Tutaj nic. Ej, Jezu, nie zauważyłem ich. O, to są szczury, no tak.
Te szkodniki chyba nie przepadają za niziołkami. Swój swego pozna.
O, te szczury nam trochę ułatwiły sprawę. Nic więcej. Mało, słabo. Aha, tu będą te lampki. No. Jak świeci ta lampka, trzeba szybko dawać naszych sługów do tych domków. Żeby się rozpieprzyły. Lećcie, lećcie! Rozpieprzyć, rozpieprzyć. Gdzieś jeszcze? Chyba nie. Dawać, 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 dawać. Szybko, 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 szybko. Dobra, otworzyły się wrota. Lecimy dalej. Ten dom ma chyba parę poziomów. Nie fajnie za bardzo. Rozpieprzyć. Tutaj nasz jeden się tutaj zaklinował. <clears throat> Znowu.
Tu macie jakiś młot. Podniesie go nikt. Aha, ten zabrał. Rumun. Gold, gold. Dawajcie golda. Aha, to ma szarżę, trzeba go szybko. No. Ten szarżuje i jak poprosimy naszych, to tylko możemy liczyć na straty bardziej. I dlatego na tych od razu mówię, lepiej nie posyłać. O! <clears throat> Tutaj mamy taki pierwszy dużą sakiewkę złota, która nam daje więcej złota niż jakaś taka zwykła sakiewka. Ta nam chyba daje 500, ale są różne, mogą nam dać 1000 nawet. A niektóre chyba nawet pamiętam nawet 2000. Także bierzcie. Bierzcie i zanoście. Szybciej. A wy patrzcie tutaj w tych beczkach. Nic fajnego, nic. Ci to jeszcze zanoszą, czy nie? Gdzie oni? Tam! Jezu, tam nie ma. To dawajcie szybko. Dobra, zanieśli. A ile nam wzrośnie? No, 500. No tu mamy jakąś komnatę.
Proszę, zabierz nas stąd. Obróć nam to koło.
Spoko.
Słyszałem, jak niziołki mówiły, że zamierzają nas podać Melvinowi.
No Marwi to będzie ten nasz taki pierwszy boss. Rozpieprzać i lecieć tutaj, tam do tego domu. I przykręcać koło. Dobra.
O, dziękuję, dziękuję. Hej, te niziołki przyniosły nam mnóstwo jedzenia.
Może się da się. Zaskoczyliśmy ich.
Tego szukasz? Chodź, wracajmy do obfitości.
Aha, tam się jeszcze pali. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, szybko. Nie, tam! Tam nie. No, dobrze.
Nic nie było? Po cholerę ja was ratowałem. <clears throat> Psy. Zero wdzięczności. Nie do jedzenia tutaj. U dnia.
To za wspaniały okaz. Musieli hodować go latami. Od razu chce się to rozwalić, co nie? <laughs>
No pewnie i na pewno to rozwalę. Nie, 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 nie. Tam, tam, tam. Tam downy. To później się rozpieprzy. To już możemy na wszelki wypadek. Bo wiem, że jak się to będzie rozpieprzać, to od razu nam tutaj przyjdą i zaczną nas obrzucać kamieniami. Dobra, rozwalać, rozwalać. Pomogę. Co tu będzie? Obelisk. Obelisk, który nam spowoduje, że będziemy mieć większą hordę.
Obiekt!
To nie mam tego do przekręcenia.
Że jakiś nieostrożny niziołek zepsuł koło. Zanim będziesz mógł go użyć, musisz znaleźć brakujące szprychy.
Dobra, pójdziemy z nimi. Jeszcze się zgubią. Serio, jak oni to zaniosą, a będziemy gdzieś daleko, to oni mogą się pogubić, mogą w ogóle wejść w tekstury i się zaklinować. Już od razu przygotujemy. I teraz hordy.
Od teraz możesz dowodzić 15 sługami.
No.
15! To dwa razy więcej niż liczba szarych komórek u przeciętnej owcy.
Poprzedniej jednej owcy, no i u naszych sługów tutaj. Szprychy, Jezu, to tam. Tutaj będzie też szprycha jedna, nie? Obudziłem ich? Ups, przepraszam. Ej. Zaraz tam coś zerknę, co tam jest. O, dźwignia, fajnie.
O, coś znaleźliście. Fajnie. Chodź tu. No, już myślałem, że się zaklinujesz. Dobra, ten jeden to poniesie. No i już straciliśmy jednego. Wypas, bo kamieniami rzucali. Dobra, ty dojdziesz chyba. Sobie zregenerujemy. O, jest drugi. Tak, i tu właśnie na takich właśnie, tak powiem, miejscach trzeba będzie użyć kontroli naszych sługów. Najlepiej, żeby poszli tu poniszczyli. Biegnij, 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 biegnij. Dobrze. Dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj tego, bo to mi zaraz padnie. Dobrze, poniszczone. I jeszcze jedno. I można dać na szybko. No nie, lećcie tam. Bierz. No. Jeszcze lecimy. Ten nasz widzę chyba doszedł w całości. Więc brakuje nam tylko jednego. No to jeden właśnie tam nosi to nasze. No nie, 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 noś, noś, noś. Właśnie jest tak, że jak ktoś nosi i się naciśnie shift, że się zaznaczy to, co on nosi, to wtedy on się zatrzyma. To jest drugi poziom. To nie, to myślę, że przejdziemy do drugiego poziomu i na tym skończymy. Bo i tak już chyba długo trwa ten odcinek. Mamy dziełków. No, dwa. No, także na tym skończymy. Także ja dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.